Witam. Dzisiaj na warsztacie jest zbiornik, e, naczynie tak zwane przeponowe, polskie. I ja sobie zmieniałem w kotłowni na inne, to mi zostało, leży. Ono jest y, dobre i prawdopodobnie jeszcze napełnione, ale w planie chciałem sobie obciąć po prostu i zajrzeć, jak ten pęcherz y, ciśnieniowy wygląda. O, i tutaj gdzieś mam taką wkrętkę do, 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 do. Oj, zobaczymy, czy jest ciśnienie. O, widzimy. Zbiornik jest dobry. O, jeszcze uszło z niego powietrze, z tego pęcherza wewnętrznego. Ja rozetnę, teraz pójdę na pole e, i jestem ciekawy po prostu, jak ten pęcherz wygląda w środku. Oj, idę przeciąć, zaraz wracam, zobaczymy, jak wygląda w środku. Oj, jestem już ponownie. Rozciąłem zbiornik przeponowy, czy jak to nazywa, naczynie przeponowe. A tutaj jest, widzę, zbiornik przeponowy typu Y H S ośmiolitrowy. O i zaglądamy, jak to wygląda w środku. Proszę. Skorodowany, widzę, nie, nie jest pokryty żadną farbą antykorozyjną. No i proszę, ten balon taki miech, nie wiem jak to można nazwać. E, przepona, jak to wygląda. O i po prostu e, tędy wchodzi od spodu woda pod ciśnieniem, a tędy do zbiornika wchodzi powietrze. E, nie wiem, ile tutaj zalecane ciśnienie. Max P S Max osiem bar. E, ale tutaj mamy zaznaczone, że ten miech e, pompujemy do jeden i siedem dziesiątych bara. O i po prostu to ciśnienie tutaj wewnątrz nam przyciska ten miech, a woda wypełnia ten balon. O. O i po prostu różnica ciśnień się równoważy. Po prostu, żeby nie było szarpnięć w instalacji. Jak odkręcamy wodę ciepłą czy zimną, no to żeby nie szarpało nam e, tymi rurami, tymi zaworami, bo, bo, bo wiadomo, wody nie da się e, sprężyć, tylko występują szar-, szarpnięcia. I taki zbiornik e, przeponowy ma na celu przejęcia tej zbędnej energii.
Także taka ciekawostka, jak ktoś chciał zobaczyć, jak wygląda wewnątrz. Tak wygląda od spodu. Tutaj jest jakiś ocynk, ale słabej jakości, bo się to utleniło. Zbiornik wymieniłem na e, innej firmy i większy troszkę. Także zobaczymy, jak się będzie sprawował. No niestety to jest e, naturalne zużycie, taka korozja wewnątrz, ponieważ nie ma e, żadnego zabezpieczenia. O, widzimy, jak tam sypie się rdza normalnie w środku. No ale zbiornik był sprawny, ale z racji z tego, że był stary, było podejrzenie, że może być awaria. Mam czas, no to wymieniłem go na nowy. Także pozdrawiam i do zobaczenia.